Co ty jedziesz na to? No co ty robisz?
No ten chuj mi zajechał drogę, no.
Kurde, matko jedyna.
No zajechał mi drogę, nie widziałaś?
Ty palancie trzeba było gwizdać i trąbić na niego.
Zajechał mi drogę, cię bym go kurde przypierdolił.
Matko jedyna. Leszno tak, tu. Dobrze, że nic nie urwało się.
Mam nadzieję.
Bez zmian przez jeden i sześć dziesiątych kilometra.
Chuj. Z Głogowa. Ja mnie dociskał, przecież bym go przypierdolił, jakbym jechał dali prosto. Musiałem uciekać. Czekaj, bo jest różowy most. Będziemy w domu, będzie te, to, to ci pokażę, jak to było blisko. Tyle od, od, od jego tego.
Aha, bo my nagrywamy cały czas. No, no, no.
No.
Wycieraczki dobrze są.
Po pięciuset metrach skręć w prawo, w dwanaście.
Na Leszno, dwanaście jest.
My to tu, nie?
No.
Skręć w prawo, w dwanaście.
To był ten chuj.
No mamy dwanaście.
Tak, dobrze.
Bez zmian przez dwa i sześć dziesiątych kilometra.
Ja się przestraszyłam, że kurde przypierdolisz w to i tak ja, ja, ja wiem, a nie widziałam, że tam ktoś jedzie, nie?
No i musiałem uciekać. No. Mnie zaczął dociskać, nie? No ja uciekałem, bo się broniłem. sto cztery kilometry do chaty, sto, sto sześć kilometrów.
No właśnie. Wschowa czterdzieści cztery, Leszno sześćdziesiąt cztery pisało.
Leszno sześćdziesiąt cztery?
Chyba.
czterdzieści cztery, o ja to może ja się mylę.
No, już nie pamiętam.
Może się mylę.
Zobaczymy, będzie jeszcze raz.